I oczywiście witam, witam serdecznie. Dzisiaj właśnie z kolejny filmik z mojej spiżarni. I oczywiście o, to jest mój nowy nabytek. Zaburtowy silnik spalinowy P M S S Z pięćset osiemdziesiąt. To jest wiadomo, to jest produkcja chińska. To jest mój kolejny silniczek, bo tamty silniczek już po prostu przez zimę stał i nie chciał odpalić. Nówka, dopiero kurier mi przywiózł. Standard, silnik jednocylindrowy z domieszką oleju, dwusuw. I tak to właśnie wygląda, bo jeszcze nie jest odpakowany. Eee, nówka, dopiero co kurier mi przy, przywiózł, zobaczyłem, jak wygląda w stanie. No i tak właśnie on wygląda. Oczywiście manetka gazu, włącznik yy, elektryczny zapłonu roz, do wyłączania, czyli z, jak to mówiąc, zrywacz. No i tak to właśnie wygląda. Do tego Trzy buteleczki oleju na piętnaście litrów. Taka do mieszania. I zestaw kluczy serwisowych. Tu mamy tak. Ten właśnie klucz to jest do tego, do zamocowania. Zestaw imbusów, dziesiątka, dwunastka, czternastka. Zrobię tak bardziej, lepiej wam było widać. Piętn-, trzynastka, piętnastka. Klucz do świec z śrubokręcikiem krzyżowym w zestawie i mały śrubokręcik. I to taki właśnie zestaw wygląda. O. Jeszcze przyjdzie silnik elektryczny, ale to będzie na pewno po. Mamy dzisiaj dwudziestego czerwca, a to będzie na ostatniego praktycznie ele- elektryczny. To jest tylko taki sobie trochę popływanie po Brdzie i po Zalewie Koronowskim, bo co nie będę cały czas na wiosełkach walił. A tak to sobie i sobie będę fruwał. No i tak to właśnie wygląda ten silniczek. Wiadomo, manetka, linka gazu. O. O. I tak właśnie silniczek się zapowiada. O. No dobra. Jak wam filmik się podobał, to łapkę w górę.